Coś się kończy, coś zaczyna. Gminny Ośrodek Kultury w Cisku ma nowego dyrektora.
Dziękuję uprzejmie.
Wszystkie, wszystkiego dobrego na stanowisku dyrektora.
Ja również życzę dużo, dużo zdrowia.
Pan Józef Zorębik, ustępujący szef jednostki, związany był z ośrodkiem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Właśnie przeszedł na emeryturę.
Najbardziej zawsze utkwiły mi w pamięci imprezy, na których była pełna sala. Bo robić coś dla pustej sali to nieprzyjemność, naprawdę. Bywały lata tak, że działo się troszkę więcej, inne znowu troszkę mniej. Były różne chwile. Był czas budowy, był czas tworzenia kółek, był czas koncertów.
Nowym dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Cisku z początkiem maja został pan Mariusz Adam.
Jest to niezmiernie duże wyzwanie dla mnie. Jest mi bardzo miło prowadzić taką instytucję jak Gminny Ośrodek Kultury.
Do konkursu stanęły trzy osoby. Została wybrana osoba, która zaprezentowała e, najlepsze pomysły. Potrafiła e, sprzedać siebie i sprzedać to, co w przyszłości ma zostać realizowane.
Pomysłów na G O K w Cisku nowemu dyrektorowi nie brakuje. Nie minął miesiąc, a już zostały podjęte pierwsze działania.
Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie do sprzętu multimedialnego, do Narodowego Centrum Kultury. Wprowadziliśmy taką innowację dla pracowników G O K-u, żeby nam łatwiej było się spotykać, łatwiej kontaktować poprzez narady online. A czy jest zainteresowanie konkursem na wizytówkę G O K Cisek?
Oczywiście, że jest zainteresowanie. Oczywiście jest to wrzucone na stronce Facebook biblioteki i widzę, że już tam kilka osób polubiło, czyli na pewno zainteresowanie będzie.
Mam nadzieję, że ta współpraca będzie się pomyślnie układała. Przede wszystkim no, wymiana doświadczeń. Dużo już lat pracuję w bibliotece i zarządzałam też, zastępowałam dyrektora w Ośrodku Kultury, także myślę, te moje pomysły też będą na pewno cenne.
Chciałbym, żeby Państwo zaglądali do, do Gminnego Ośrodka Kultury, ponieważ kultura to, to my wszyscy, to to my robimy. Moje plany na przyszłość to docenianie wartości tradycji, wartości regionalizmu, również kuchni tradycyjnej. To wszystko, co nas otacza, to do czego nam jest blisko, to będziemy cenić w Gminnym Ośrodku Kultury. Będziemy tutaj próbować organizować warsztaty.
Nowy dyrektor chce, by ośrodek kultury był miejscem otwartym dla wszystkich mieszkańców. Oby plany związane z prowadzeniem jednostki kulturalnej w gminie mogły się sprawdzić, a pandemia szybko ustąpiła, by każdy mógł na nowo korzystać z wydarzeń przez nich organizowanych.